Dzień dobry, z tej strony Anna Łuszczak. Jak to z tym chrztem Mieszka I było? Pierwsze pisemne wzmianki o chrzcie władcy Polan pochodzą od Thietmara z Merseburga, który opisał to wydarzenie w swojej kronice z XI wieku. Na kolejną, dużo bardziej odległą kronikę Gala Anonima trzeba było czekać kolejny wiek z okładem. Obaj skrybowie, nie będąc naocznymi świadkami, oparli się o tradycję ustną, czerpiąc informacje od potomków bezpośrednich świadków tego wydarzenia. Ustny przekaz nie dawał jednoznacznej odpowiedzi, co było pierwsze: ślub Mieszka z córką władcy Czech Dobrawą, czy chrzest księcia i jego drużyny. Rozbieżności w samej dacie tego wydarzenia sięgały kilku lat, od roku 960 do 967. Dopiero pochodzący z XIII wieku rocznik kapituły krakowskiej jako pierwszy podał, że Dobrawa przybyła do Mieszka w 965 roku, a chrzest władcy nastąpił w 966 roku. Te daty powtarzały potem kolejne roczniki i kroniki. Jan Długosz w rocznikach napisał, że w roku 965 Mieszko usunął 7 swoich nałożnic. Następnie wysłał swatów do księcia Czechów Bolesława, aby prosić o rękę jego córki Dąbrówki na jedyną i prawowitą małżonkę. Bolesław zgodził się pod warunkiem chrztu przyszłego zięcia. Tak samo miała odpowiedzieć posłom sama Dąbrówka. Książę Mieszko odbył wtedy narady ze swoimi możnymi i wszyscy zgodzili się na chrzest. Według Długosza Mieszko na chrzcie w Gnieźnie miał otrzymać imię Mieczysław i jeszcze tego samego dnia poślubić w obrządku chrześcijańskim księżniczkę Dąbrówkę. Uczeni dopiero pod koniec XVIII wieku zaczęli polemikę z Długoszem. Poszukiwali przyczyn decyzji Mieszka oraz wyjaśnienia dla wszystkiego, co pisał kronikarz. Uczony Władysław Abraham w 1890 roku w swojej monografii pod tytułem Organizacja Kościoła w Polsce do połowy XII wieku Dowodził, że małżeństwo Mieszka i Dobrawy nastąpiło w 965 roku, a do chrztu doszło w 966. Data ta ostatecznie tak się utrwaliła w świadomości Polaków, katolików, jak i świeckich, że nawet po II wojnie światowej komunistyczne władze Polski hucznie świętowały w 1966 roku tysiąclecie chrztu i państwowości polskiej. Za przyczynę przyjęcia przez Mieszka chrztu przez wiele lat uważano zagrożenie militarne, jakie dla tworzącego się państwa Polan stanowiły chrześcijańskie Niemcy. Chrzest z rąk czeskich miał zapobiec dalszej ekspansji Cesarstwa Niemieckiego na wschód i zapewnić trwały sojusz z silnym południowym sąsiadem. Do dziś ta teza ma nadal swoich zwolenników i jest popularna w niektórych kręgach. Antyniemiecką tezę chrztu obalili Henryk Łowmiański i Gerard Labuda, którzy dowiedli, że chrzest Mieszka i zacieśnienie jego relacji z Czechami miało na celu zgoła co innego, a mianowicie rozerwanie sojuszu Czech z Wieletami, z którymi Mieszko wojował na północy o Pomorze Zachodnie. Do tego przymierze z czeskim władcą Bolesławem Srogim zawarto pod protektoratem cesarza Ottona I, który liczył na pomoc Mieszka w walkach z Wieletami i popierającym ich zbuntowanym możnowładcą saskim Wichmanem. Gwarantem tego sojuszu miało być właśnie małżeństwo Mieszka z Dobrawą oraz chrzest tegoż księcia. I oto sojusz militarny czesko-wielecki zostaje rozbity, a Mieszko już w 1967 roku odnosi wielkie zwycięstwo nad wieleckimi Wolinianami, umacniając swoją pozycję na północy oraz zacieśniając sojusze z sąsiadami na południu i zachodzie. Pamiętajmy, że historię w czasach Mieszka pisali tylko możni tego świata. O maluczkich nie wspominano, byli tylko tłem dla wielkich wydarzeń. Stąd też nie wiemy nic pewnego, jak przebiegała chrystianizacja poddanych Mieszka. Kronikarze wzmiankują, że razem z księciem chrzest przyjęli jego możnowładcy oraz drużyna rycerska. Mieszko, jako władca tworzącego się państwa, z pewnością sprawował opiekę nad misją chrystianizacyjną na kontrolowanych przez siebie ziemiach. Fundował świątynie i wspierał duchowieństwo. Szersza akcja misyjna rozpoczęła się dopiero wraz z przybyciem do Gniezna biskupa Jordana w 968 roku, a więc 2 lata po samym chrzcie księcia. Wraz z nową religią na ziemię Mieszka dotarły zachodnie wzorce polityczne i kulturowe. Struktury polityczne, administracja państwowa, obyczaje, pismo i język urzędowy. Sama chrystianizacja ziem Polan O dziwo, nie obyła się też bez pomocy z Niemiec. Czechy w tym czasie nie dysponowały wystarczającą ilością duchownych, którzy mogliby wesprzeć misję wśród poddanych księcia Mieszka. Za to na pewno pomocni byli bawarscy mnisi, którzy już wcześniej musieli kontaktować się ze Słowianami zza Odrą. Decyzja księcia Mieszka, niezależnie od powodów, jakie temu towarzyszyły, ma wiekopomne konsekwencje. Religia katolicka w rzymskim obrządku rozkwitła i trwa niezachwianie do dziś. Dziękuję Państwu za uwagę.